Jeśli ja mam sto pięćdziesiąt, to ile ta szkatułka z Mercedesa ciągnie? No niech mi państwo raz powiedzą prawdę. Dobrze, koniec tych żartów. Jedziemy na lotnisko. Mamy zaraz odlot do Monachium. Te rejsowe tutaj e, samoloty latają. Mam tam sprawy do załatwienia. Rano wracam. O dwunastej już jestem w pracy na etacie. E, muszę wam państwu powiedzieć, że e, w związku z moją wygraną e, w niemieckim Lotto z ostatniego miesiąca przeznaczam to wszystko na start w ramach teraz kampanii ogłoszonej przez prezesa Rady Ministrów, pana Morawieckiego. Otóż w Tucznie będzie wybierany nowy burmistrz. Tego starego, podobno z Platformy, nie wiem, odwołali mieszkańcy. Chciał budować jakieś śmierdzące oczyszczalnie, czy jakieś tam typu biogazownie na terenach swojej mamy. Tak mi donoszą moi znajomi. No to wiadomo, że to wszystko idzie w korupcję. W związku z tym, że taki pomysł podsunęła mi koleżanka ze swoim mężem, no to powiedziałem, dlaczego nie? Ja lubię startować. Startowałem tu i tam, ale ciągle jestem sam i potrzebuję kontaktów z Polakami. Jeżeli ktoś ogląda ten film, a jest z regionu Wałcza, Mirosławca, Tuczna, bądź nie wiadomo skąd jeszcze, to muszę wam powiedzieć, że w ramach tego startu mogę się zrewanżować pięcioma miejscami pracy w Niemczech całkowicie bezpłatnie. Załatwiam tą pracę na etatach niemieckich. Minimum wynagrodzenia to, proszę Państwa, dwanaście pięćdziesiąt euro z ubezpieczeniem w niemieckiej kasie chorych A O K, największej z kas. Macie leczenie za darmo, nie musicie czekać do ortopedy, do kardiologa. Tak czy inaczej, w pewnym procencie można powiedzieć, że i stomatologa pokrywa też kasa chorych. Przyjeżdżajcie, piszcie do mnie. Do mnie telefon jest sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. Po nagraniu tego programu wstawiamy go w dniu jutrzejszym na stronę w w w kropka artur myślnik glowacki kropka p l. Adres mailowy do mnie arturglowacki dwadzieścia siedem małpa gmail kropka com. Tak. Dobrze.
Jesteśmy na trasie Brema-Dortmund. Mijamy w lekkim korku Osnabrück i pędzimy dalej w kierunku Münsterland, największej stolicy Niemiec, Münster. Pod tylko tą miejscowością jest, proszę Państwa, tak dużo terenu, że tutaj zamieszkuje ponad osiemnaście milionów mieszkańców, z czego około dziesięć procent to są Polacy, a trzydzieści procent Rosjanie, no i około dwadzieścia pięć procent to są, proszę Państwa, e, Turcy. Okej. Troszeczkę się tu nam zacieśniło, muszę ostrożnie jechać, bo inaczej się gdzieś wbijemy, nie tak jak trzeba. Ale mam pewną rękę. Kierowcy znają ten samochód, jest oplakatowany naklejkami w w w kropka artur myślnik prezydent kropka p l. B M-ki się tam mogą denerwować z tyłu, czy jakieś Alfa Romeo. Tutaj jedzie Ford jeden osiem Duro, zrobiony przez moich mechaników z Piły z Wawelskiej sto szesnaście. Auto sprawdzone na polskich blachach i dobrze ubezpieczone. Dobra, puścimy tego parszywca. No mówiłem, a nie, to jakaś Skoda. <laughs> No niestety, chciał zaoszczędzić, nie miał na B M K, kupił Skodę. Okej, czyli czeski Volkswagen. No to cóż, grzejemy.
Please climb the highest mountain. If I were sorry, shout it from the top. Swim underwater until my lungs exploded.
Dobrze, chwila przerwy, bo tutaj też ktoś się na, napala na szybki gaz. Chyba Ford.
Wouldn't stop until I drowned.
Nie, Opel. Ojejku, i to jeszcze Astra stara. A widzicie, jak fajnie te auta starej, starszej daty lecą? Całkowicie tak jak nowe. No to co, wbijamy się, bo tam z tyłu Mercedes chyba też się trochę przymula. E, w tym razem przynajmniej. <laughs> Innym razem, jak będę jechać Mercedesem, to pokażę wam, co Mercedes potrafi zrobić na tych niemieckich, na tych niemieckich trasach.
If I were sorry, if I were sorry, it would be a different story. If I were sorry, if I were sorry.
I hold my breath till my face turn blue. I rob a bank and a post office too.
Tak. Mój kolega chce kupić to auto. Nie chce za niego dużo. Praktycznie tyle, co mnie kosztowały naprawy i sprawdzenie diagnostyczne i rejestracja. trzy tysiące sześćset. Auto, widzicie, leci jak zwariowane. Mało pali i pali wszystko. Co kierowcy diesli wiedzą ze starymi silnikami, co to znaczy pali wszystko, to powiem Wam tylko tyle, że auto wspaniale leci na opale. Co jest zabronione, ale nie będziemy płacić takich akcyz, jak sobie nasi rządowi.